Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego raportu na nadchodzący tydzień. Nagrywam ten materiał w zachodnich Niemczech, w Nadrenii Westfalii, w niesamowitym miejscu Niemiec, w miejscowości Xante, która jest pewnym bardzo ważnym miejscem, jeżeli chodzi o dziedzictwo kulturowe Niemiec, z kilku powodów. Przede wszystkim tutaj znajduje się kolonia Ultra Trajana, czyli najbardziej wysunięta na zachód Niemiec siedziba rzymskich legionistów. Miasto, które stworzyli Rzymianie przez 170 lat, panowali tutaj nad Renem i tworzyli bardzo ważny ośrodek wojskowy, kulturowy, który stał się potem, odegrał bardzo ważną rolę w mitologii niemieckiej, germańskiej, w postaci księcia Zygfryda, ważnej postaci tworzącej zręb do Pierścieni Nibelungów Wagnera, potem w operze. I te mity zostały tutaj wyrażone. Jestem tutaj w miejscu, które było dawnym cyrkiem, Koloseum, zrekonstruowane, ale w dużej mierze też z oryginalnych miejsc, których odbywały się, jak wiemy, jak we wszystkich miejscach tego typu, jak byliście w Koloseum Rzymskim, odbywały się zawody, uroczystości, no i walki oczywiście również. No i tutaj z tego miejsca właśnie chciałbym Wam powiedzieć, co tam nas czekać będzie, co nas czeka w astrologii, w wydarzeniach astrologicznych nadchodzącego tygodnia. W poniedziałek bardzo sympatyczny aspekt, jakim jest trygon Marsa z Saturnem. Jest to aspekt, który bardzo sprzyja działaniom biznesowym, zawodowym, wzmacnia naszą energię, odporność, siłę przetrwania, waleczność, twardość, systematyczność, czyli te wszystkie cechy, które są nam bardzo, bardzo potrzebne, jeśli chodzi o siłę przetrwania, walkę, odwagę, pewność siebie. Właśnie wchodzę teraz na arenę tegoż Koloseum. Więc ten aspekt pomoże nam wszędzie tam, gdzie potrzebna jest nam trwałość, energia, odwaga, siła, pewność siebie, moc działania. We wtorek Merkury w opozycji do Marsa. Aspekt ten może nieść pewne napięcie, jeśli chodzi o umysł, o naszą psychikę, nasz sposób myślenia, działania, rozumowania, analizy faktów, danych. Możemy mieć poczucie, że no nie ogarniamy wszystkiego, mówiąc najogólniej, gdzieś przerasta nas po prostu ogrom faktów, informacji, danych.
gdzie musimy zacząć lepiej segregować to wszystko, co mamy w głowie. Czyli nadmiar rzeczy, nadmiar działań. W końcu Słońce jest w znaku Strzelca, czyli w znaku ognistym, czyli tutaj aktywizacja energii ognistej, ognia jest bardzo silna. Więc na pewno będzie to wymagało od nas pewnej samodyscypliny w pracy, w działaniu, w myśleniu. Zdecydowanie. We środę Merkury w sekstylu do Saturna. Akurat ten aspekt będzie bardzo przydatny i pomocny wszędzie tam, gdzie chodzi o wzmocnienie naszych zasobów intelektualnych, umysłowych, jeżeli chodzi o nasz sposób komunikacji, naszą wydajność umysłową, intelektualną. Więc to jest bardzo ważne, żebyśmy dbali o systematyczność w działaniu, myśleniu, procesach mentalnych, żebyśmy mieli pewnego rodzaju taką łatwość w nazywaniu pewnych faktów i rzeczywistości. Bardzo ważne jest, ten aspekt uczy nas przede wszystkim, czy uczyć nas będzie tego, że kluczem do sukcesu w pracy umysłowej, w działaniach biznesowych jest dyscyplina, jest porządek, jest ład, jest działanie zgodne z pewną taką energetyczną ekonomią po prostu zarządzania własnymi zasobami umysłowymi, intelektualnymi. Jeżeli nam tego brakuje, no to jesteśmy narażeni na po prostu chaos mentalny i umysłowy. Więc wykorzystujmy energię Merkurego, który też będzie sprzyjał w tym tygodniu. We czwartek Wenus w opozycji do Marsa. No to taki aspekt, który jest, no powiedzmy, konfrontacyjny, nieharmonijny, teoretycznie agresywny, czy taki no raczej sprzyjający ostrym działaniom, ale pamiętajmy, to jest relacja między Wenus i Marsem, między energią kobiecą a męską, między dwiema właściwie siłami, które się przyciągają. Wszystko, co jest takie przyciągające się, co niesie w sobie pewnego rodzaju taką tendencję do tworzenia pewnych relacji magnetycznych, niby nieharmonijne, ale jednak tworzy coś bardzo pięknego, bardzo pozytywnego, bardzo harmonijnego. Więc zasada męska z kobiecą, żeńską łączą się tutaj w pewną parę. Bardzo piękny aspekt, bardzo sprzyjający budowaniu więzi, miłości, partnerstwa, relacji, związków, seksualności. Więc dbajmy o jakość, wysoką jakość naszych procesów relacyjnych z innymi ludźmi. W piątek tu mamy dwa ważne aspekty. Pierwszym jest Merkury w kwadraturze do Neptuna, czyli aspekt, który generalnie nie jest harmonijny, no bo właśnie tworzy pewnego rodzaju napięciowe, chaotyczne tendencje, których to nam nie brakuje, które powodują, że mamy tendencję do chaosu, bałaganu, zamieszania, niestałości, tendencje do pewnego rodzaju właśnie działań nieprzewidywalnych, ale z drugiej strony mamy Wenus w sekstylu do Saturna, czyli aspekt, który pomaga nam tworzyć pewnego rodzaju lepsze więzi, lepszej jakości więzi relacyjne z innymi ludźmi. Czyli w jakiś sposób możemy spowodować to, że to wszystko, co nas łączy z innymi ludźmi, staje się bardziej takie pewne, przewidywalne. To też jest bardzo ważne, żeby nasze relacje z innymi ludźmi były stabilne i pewne. Akurat chodzę po murach. Po murach tegoż właśnie Koloseum w miejscowości Ksantie w Niemczech, Nadrenii Westfalii. Co dalej? Co dalej? W niedzielę bardzo ważne wydarzenie. Po kilku miesiącach retrogradacji ruchu wstecznego Neptun wkracza w ruch postępowy, czyli zaczyna iść do przodu. Ruch postępowy Neptuna pozwoli nam zapanować nad różnymi tendencjami lękowymi, chaotycznymi. Popatrzcie, co się dzieje. Ludzie się wszystkiego boją. Panika, koniec świata, efekt cieplarniany, zginiemy, umrzemy, wojna atomowa. Wszyscy się boimy, media nas nakręcają dodatkowo. Więc my bardzo potrzebujemy pewnej stabilizacji i przewidywalności. I tego to się może zacząć dziać. Neptun może przynosić przynajmniej bardziej pozytywnego cechy, czyli jakąś transcendencję, łączność ze siłą wyższą, duchową głębię, a nie tylko lęki i strachy. Natomiast Wenus w kwadraturze do Neptuna oczywiście pokazuje, że nie wszystko będzie takie miłe i fajne, że czasami tendencje do zachowań nieprzewidywalnych, nieracjonalnych, do działania związane z uleganiem pewnym dysfunkcjom emocjonalnym, zakochiwania się desperackiego, lękowego i takiego pozbawionego jednak pewnego wglądu i głębi też mogą nam dokuczać jak najbardziej. Więc tydzień obfitujący w ciekawe zdarzenia. Fajnie się chodzi po takim dziedzictwie kulturowym ludzkości Europy, zwłaszcza zachodniej. Bardzo fajne miejsce, polecam Wam. Bardzo ciekawe muzeum, w którym można zobaczyć tradycję właśnie tego miasta legionistów rzymskich. Więc ciekawy tydzień, a ja Was zapraszam bardzo serdecznie do sklepu mojego na www.solarius.pl, gdzie możecie kupić horoskop na 2023.
w którym zawieramy prognozę na przyszły rok. Tutaj zobaczcie sobie cesarz Trajan, który był właśnie założycielem tegoż miejsca. Cesarz Trajan jest postacią, która tu symbolicznie odgrywa bardzo ważną rolę. To on właśnie jest założycielem tego fascynującego miejsca. Prognoza dla 2023 w moim sklepie internetowym, zapraszam Was serdecznie, kupujcie. Ci, którzy, bo ona dopiero zacznie być dystrybuowana, kiedy dostaniemy ją z drukarni na początku grudnia, więc ci wszyscy, którzy w przedsprzedaży ją dostaną, mogą liczyć na mój podpis. Mogą liczyć na mój podpis na tym właśnie wydawnictwie. 18 stycznia rusza kurs astrologii Tarot wróżebny, kurs astrologii online. Dla tych wszystkich, którzy chcą tarota zgłębiać jego tajemnice, jego magię, jego niezwykłe, fascynujące możliwości. Więc zapraszam, kurs online. Jak stosować tarota w praktyce, jak można go używać do medytacji, duchowości, rozwoju osobistego. Czym tarot jest dzisiaj? Jakie daje nam możliwości w użytkowaniu. 19 stycznia Ars, kurs Astrologia prognostyczna, czyli jak prognozować w astrologii, co jest potencjałem do wróżebnych działań związanych z astrologią, czyli co nas czeka. To jest jedno z pytań astrologicznych, które zawsze lubimy na nie odpowiadać. No i to jest właśnie kurs o prognozowaniu w astrologii. Zapraszam serdecznie. Natomiast 9 marca kurs astrologii medycznej, czyli astrologia i medycyna. To wszystko, co związane jest ze sztuką badania zdrowia, energii życia, tego wszystkiego, co jest naturą medycyny naturalnej również i klasycznej, wywodzącej się z Hipokratesa. O tym wszystkim zapraszam bardzo Was serdecznie na kurs astrologii prognostycznej. Tu jeszcze widzimy napis na murze po łacinie. Dziękuję serdecznie, zapraszam za tydzień. Kurwa mać.